Cześć, witam Was serdecznie, tu Piotr Grad z CryptoMining i dzisiaj kolejny odcinek, co nowego w kryptopiszczy. I zaczynamy. Dalsze spadki, Bitcoin obecnie czterdzieści pięć tysięcy sto sześć dolarów, w obecnym momencie jak kręcę ten filmik, sześćdziesiąt jeden przecinek trzy procent mamy dominację Bitcoina, market cap jeden bilion trzysta osiemdziesiąt jeden miliardów sto sześćdziesiąt sześć milionów dolarów, cały market cap. Jak widzicie, w ciągu tygodnia Bitcoin nam poleciał już prawie dwadzieścia procent. W ciągu dwudziestu czterech godzin trzy przecinek osiemdziesiąt dwa procent, Ethereum ponad dwadzieścia dziewięć procent poleciało, tysiąc trzysta sześćdziesiąt osiem dolarów i w ciągu doby niecałe siedem procent. Cardano ponad dziesięć procent, szesnaście, jeszcze ma na plusie w ciągu tygodnia. I tak widać czerwono, czerwono, czerwono i czerwono. Niektóre projekty tylko się wybroniły, jak na przykład N E M. osiem procent do przodu, prawie dziewięć procent, w ciągu całego tygodnia prawie jedenaście procent do przodu. Nieliczne projekty się wybroniły. Dobra. Przejdźmy teraz do sto, top sto DeFi Tokens. Uniswap na pierwszej pozycji, Wrapped B T C druga, Synthetix Network trzecia, total, totalny market cap czterdzieści osiem miliardów dolarów. I tu widzicie to samo, zjazdy ceny totalne. Curved Free Pool jedynie, y, na plusie, z tego co widać, tak to wszędzie praktycznie czerwono. Jakiś, y, Balancer pięćdziesiąt Weight też ma, y, cztery procent, dwadzieścia cztery w ciągu tygodnia. Teraz Masternody Online. Tutaj nam, y, dwieście dziewięćdziesiąt dwa coiny listowane, market cap cały cztery miliardy dwieście dwadzieścia pięć miliardów dolarów, y, dominacja Dasha czterdzieści siedem przecinek czterdzieści trzy procent. Dash tradycyjnie na pierwszej pozycji, Horizen, y, na drugiej, Vitae trzecia, Syscoin, Syscoin czwarta, S A P piąta, tutaj też czerwono, nieliczne projekty są na jakimś lekkim plusie. Czyli spadki, spadki, spadki. Teraz to, co nowego ostatnio dodaliśmy, N F T, tokeny i, i kryptowaluty związane z tymi tematem. Enjin Coin pierwsza pozycja, y, Flow Deeper Labs, czyli Flow na drugiej, Decentraland na trzeciej, Gala na czwartej, Red Fox Labs piąta, Sand szósta, Ultra siódma, Vax N F T.
I tak dalej. Tutaj też czerwono, ale jest troszkę więcej jakby zieleni. To są nowego typu projekty, także kto wie, co z tego będzie. Fantazma też jest, widzę tutaj na piętnastej pozycji. No, tutaj trzeba po prostu sprawdzać tematy, bo to jest coś nowego, co wchodzi w rynek i warto to przypilnować. I teraz, jeżeli weźmy sobie na staking, cała Proof of Stake dominacja, Proof of Stake sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent spadło o dwa przecinek siedemdziesiąt. Rewards też spadł na dziewiętnaście procent, o dwa procent spadł. I cały market cap, no tak podobnie jak yy, na CoinMarketCap pokazuje jeden bilion trzysta osiemdziesiąt pięć milionów dolarów, yy, miliardów dolarów. Staking market cap trzysta czterdzieści osiem miliardów dolarów. Zalokowane staki dziewięćdziesiąt sześć miliardów dolarów. I widać to odreagowanie, że tutaj spada nam w dół. To mam, kogo mam na pierwszej pozycji w tym tygodniu, w tą niedzielę? A D A pierwsza pozycja, Polkadot druga, AVAX trzecia, Algo czwarta, Ethereum piąta, Atom, Tezos, S N X i Other. Czyli podobnie jak w tamtym tygodniu, yy, podobne pozycje. I teraz przejdźmy do ważnych informacji, czyli Fear and Greed Index. Już nie mamy ekstremalnej chciwości, mamy po prostu taką chciwość, niechciwość. <laughs> Greed jest pięćdziesiąt na, y, punktów pięćdziesiąt pięć. Gdzie jeszcze ostatni tydzień mieliśmy ekstremalną chciwość dziewięćdziesiąt jeden y, y, punktów, a ostatnim miesiącu w styczniu tak też była, y, średnia była ekstremalna chciwość na siedemdziesiąt siedem. Cały market tutaj wygląda nam tak, że teraz spadło tutaj właśnie na, tę, na ten poziom. Co na bąbelkach? Na bąbelkach widzicie, w ciągu tygodnia mało co projektów zyskało F T M, Matic, Sol, Flow. Zobaczmy sobie na godzinówkę. Też Matic, Z, Z K S, X M R. W ciągu dnia no wszystko praktycznie, jedynie X M w ciągu doby i Flow. Tak to reszta czerwono. Spadki, spadki, spadki. I tutaj, gdzie jesteśmy na Bitcoin Rainbow? Jak tutaj jest? Jesteśmy, na to wychodzi, że tutaj jest to odreagowanie. Zobaczmy sobie, jak tutaj było też odreagowania. Także może to będzie tylko odreagowanie i dalej będziemy szli w górę. Trzeba po prostu sprawdzać i pilnować rynku, co się ciekawego y, dzieje.
I tutaj Alt Season Index, czyli spadliśmy na punktów pięćdziesiąt siedem. Teraz jest, czyli nie przekroczyliśmy tej magicznej tutaj setki, znaczy siedemdziesięciu pięciu punktów, czyli to nie był praktycznie alt season. Były wzrosty na altcoinach, ale to jeszcze nie to, co powinno być, że powinniśmy wyjechać poza tą linię. To jest na jeden rok, a zobaczmy sobie, zobaczcie sobie na całe te lata. To, co było teraz niedawno, wcześniejsze lata, to były te właśnie alt seasony. Nawet nie wyjechaliśmy totalnie w alt season. Czyli jeszcze, jeszcze musimy sobie trochę poczekać. Tutaj te projekty, które zyskały więcej niż Bitcoin, te co troszkę jeszcze mniej zyskały niż Bitcoin. I tu mamy rozpisane wszystkie te projekty. Po lewicy mamy te, co więcej procentowo, najlepiej A D A od Bitcoina, kto inwestował w A D A, powiedzmy tam ro-, dziewięćdziesiąt dni do tyłu, <clears throat> to więcej zyskał niż by inwestował w Bitcoina, czy na przykład F T M, czy te wszystkie kryptowaluty. A tak y, o wiele mniej zyskał, jeżeli inwestował w te projekty. Dobra, i tutaj to, co jest ważne, średnie opłaty na Ethereum obecnie mamy w cenie jedenastu dolarów, czyli spadło, czyli dobrze, dobrze. Zobaczmy sobie na Bitcoinie. Można niektóre właśnie sobie teraz, y, taniej zrealizować smart kontrakty, jeżeli ktoś ma zrobione, czy na Uniswapie, czy ogólnie jakieś właśnie w DeFi, y, mniej zapłacimy za transakcję. I Bitcoin średnia transakcja piętnaście przecinek trzydzieści trzy centa, czyli też spadło, bo mieliśmy już ostatnio bez mała dwadzieścia pięć dolarów. A sprawdźmy sobie, jak Litecoin sobie radzi, te średnie transakcje. Bo ja też częściej korzystam z Lit-, z Litecoina, wolę zamienić i zapłacić w Litecoinie, bo naprawdę grosiki. Jeszcze połowa tego, co było ostatnio, było cztery, cztery centy, prawie pięć, niecałe pięć centów. Teraz mamy dwadzieścia, zero przecinek dwadzieścia sześć centa. No to bardzo taniutko na Litecoinie. Teraz przejdźmy sobie, co u nas było nowego na stronie. Jak zwykle atakują te telegramy z wiadomościami. I tutaj niech mi się otworzy. Newsy, newsy. I co mieliśmy w newsach? Ostatnio. Kosmos. Yy, newsy były tak. Kosmos, Rapids, I O S, P V X, Stratis, Syscoin, Oxenfore do poczytania. Yy, Stake of Stake, yy, Nowości na tej puli, puli wydobywczej. Uwaga, platforma Simple P O S Pool została zhakowana drugi raz. Czyli na to wychodzi, że się nie obronili za bardzo, a już byli prawie wychodzili z, z problemów z pierwszego zhakowania. Czyli po prostu nie odrobili lekcji, nie zrobili jakichś na przykład porządnych zabezpieczeń, że ich y, zhakowali. Jakiegoś dziwnego, na przykład tak jak zrobił, na przykład miał taki problem swego czasu Stake Club i był zhakowany, ale zrobili sobie taki magazyn, gdzie trzymają kryptowaluty całkowicie gdzieś indziej, w razie W, plus zimne portfele, plus takie różne inne opcje zabezpieczające. I, i dobrze tam w miarę teraz y, idzie, a oni nie odrobili swoich lekcji, nie zabezpieczyli się i drugi raz zhakowali. Y, filmik ja robiłem jak y, OKCoin, czyli te darmowe S T X-y, co dostawaliśmy w airdropie od blockchaina. Można sobie na przykład wrzucać w OKCoin i one nam będą pracować, bo są dwie metody wydobycia, a czyli stawiania S T X, czyli jedna jest taka metoda, że stawiamy sobie S T X i dostajemy nagrodę w S T X, a druga, jak stawiamy, to dostajemy nagrodę w Bitcoinie. Są to smart kontrakty na, a czyli S T X jest stworzony do robienia smart kontraktów na Bitcoinie i jeżeli byśmy chcieli prywatnie, to musimy posiadać ponad siedemdziesiąt tysięcy tych S T X-ów, a OKCoin zrobił, że minimum, minimum można postawić sobie pięćdziesiąt. Oni zbudowali taką pulę tam, także jest, y, delegowane są te kryptowaluty do głównej puli, także bardzo dobra opcja, jeżeli chciałby ktoś sobie S T X-y pomnożyć. Y, gry na blockchainie. Jutro będzie filmik nowy zrobiony, bo wrzuciłem w staking te y, tokeny Soul. I zobaczycie, jak wystarczy je postawić, jak zdobywać te tokeny, to widzieliście w innym filmiku. Wystarczy grać, udzielać się na tych grach. Yy, oni też mierzą w, w sprawy związane z N F T, zarabianiem na grach i będą przechodzić na yy, Binance Chain, także warto, bo oni obecnie są na Ethereum yy, jako token, ale jest możliwość wypłaty na Binance Chaina, zamiany, także warto pilnować tematu. Na razie są tanie te to tokeny. My wrzuciliśmy w staking ponad pięćdziesiąt pięć tysięcy. Także zobaczymy, co się będzie działo. Filmik będzie jutro, a później będą filmiki, jak idzie ten staking. I teraz i jeszcze tak z newsów było, to, a to jest z tamtej niedzieli, z newsów jeszcze było Firo, P V X, Blocknet, Rapids, I O S, BitGreen, Tron, Cosmos, UCACoin, Syscoin, DogeCash, Sinovate, Telos, GoByte i Four. Także to możecie też jeszcze sobie poczytać. I teraz przejdźmy do top dziesięć Masternody za tydzień siódmy.
Tydzień siódmy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli od siedemnastego do dwudziestego czwartego lutego, które tu masternody sobie najlepiej radziły. P W X sześćdziesiąt siedem procent, y, my, my, Merbal jakiś, no, tej, tej nie znam, y, dwadzieścia jeden przecinek siedemnaście procent, Z, Zil czternaście procent, Tritium trzynaście przecinek dwadzieścia osiem procent, BitGreen dwa przecinek trzydzieści siedem procent. BitGreen będzie przechodził na Polkadot. Także żebyście wiedzieli, że no może być ciekawie z tym BitGreenem, na Polkadot idzie. Yy, później jest Fleets zero przecinek dwadzieścia dwa procent, D V zero przecinek jedenaście procent, Zcore na minusie lekkim zero przecinek trzydzieści osiem procent, Midas też na jeden przecinek siedemdziesiąt jeden minus i Excel minus cztery zero przecinek siedem procent. Są nieduże duże wzrosty w porównaniu do wcześniejszych tygodni, bo mamy te spadki obecnie, tą sporą korektę, która już ma ponad dwadzieścia procent. Także tak to obecnie wygląda. Yy, Zapraszam Was także do właśnie do czytania u nas różnych, yy, właśnie tych newsów i, i do działania, nie? I tutaj właśnie zrobiliśmy nowy dział gry na blockchainie, żebyście wiedzieli. Na razie będziemy rozwijać, będą, będziemy szukać jakichś fajnych gier, jakichś fajnych rozwiązań, y, związanych tak, y, z zarabianiem poprzez gry, czyli obecnie weszedł ten nowy, jeżeli chodzi o S O Wombat Play to już znacie, czyli można E O S-a zarabiać. Na ten tydzień jest pula do wygra-, a czy pula do rozdania dla grających, y, dwa tysiące dolarów w E O S-ie. Także warto sobie pograć, jeżeli ktoś lubi. Ogólnie powiem Wam, szybciej się zdobywa jakieś te darmowe kryptowaluty poprzez granie niż, yy, niż kraniki. I tutaj jeszcze chyba ogólnie jest sporo filmików na kanale, jak na przykład można nano zdobywać poprzez granie. I, i tam je-, jeszcze wiele, i o właśnie tutaj jest o nano, y, Play Nano, Quick Crypto, Tip Nano, y, tutaj taka gra, mm, Go, C S to Go, na przykład też można nano zarabiać. Teraz jest do, przy spadkach jest doskonały, y, okres na zdobywanie darmowych kryptowalut, bo zdobędziecie je, ich więcej. A tak jak Tip Nano, Play Nano, y, te na nano wyspłacają instant. Y, także do dzieła, działamy dalej. Dziękuję bardzo za subskrypcję, za lajki, za jakieś komentarze. Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka w niedzielę.